Ej, Sergiusz, Sergiusz, przechodziłeś kiedyś MinecraftSpeedrun?
No, to ja. Nie.
Nigdy w życiu nie grałeś MinecraftSpeedrun?
Nigdy, powiem ci tak, ja nawet w Minecrafta grałem ze trzy razy w życiu.
Idealnie. Chcesz wziąć udział w challenge'u yy, speedrunowym Minecraft?
O?
Kobiet?
A to nie miał być babski challenge?
Tak.
No właśnie.
Ale jestem pizdą.
To jest babski challenge.
A.
Ale to jest babski challenge plus ludzie, którzy nigdy nie grali.
Okej. A w ile się to przechodzi?
No.
Mm.
<laughs>
Od dwudziestu minut załóżmy do sześciu godzin.
No do dwóch godzin. No, no.
Okej. A ile dni to trwa?
E, od piątku osiemnastego do niedzieli dwudziestego siódmego. Tydzień, dwa dni.
No dobra.
I za pierwsze miejsce jest pięć tysięcy złotych.
O, a kto za to płaci?
Ja, bo ja sobie tak wymyśliłam.
Pani prezes!
O, a to mi się podoba.
O, tak, tak.
To mi się podoba. Defraudujemy pieniądze z firmy. Mhm.
Nie, to moje prywatne środki, to nie są służbowe.
No ale to przecież głupio będzie brać od ciebie pieniądze, jak, jak wygram.
No to jak wygrasz, to ci nie dam. Jak Menders na przykład wygra, to dostaje...
To możesz dać dru-
Jak Menders wygra, to dostaje pół. Jak ja wygram, to nie dostaję nic. Bo ja i Menders mamy największe doświadczenie w speedrunach, więc my się
A czemu jak Mender przegra, to dostaje pół?
No to
nie liczymy.
A.
prawda. No to prawda.
No.
A ile, to, a dobra, no, a na czym polega przejście Minecrafta?
A tak to cała reszta bab nigdy, nigdy nie grała.
No musisz za- zabić smoka.
Tak, zabić smoka jak najszybciej.
A żeby go zabić, to co trzeba zrobić?
No, przejść do Netheru, ubić świniaki, zrobić portal, przejść do Endu i wtedy go zabijasz, nie?
A ile, a ile, a ile koleżanko czasu, a ile masz najlepszy czas w tym?
Easy. Mój best, ile to było, Kasia? Trochę mniej niż ty, nie?
Mm, w tym drugim chyba tak. Coś koło trzydziestu dwóch trzydziestu czterech minut mamy z
O
No, no, no.
Menders na pewno.
kurde! To nice!
Albo nawet, ja nie wiem, czy ty nie miałeś dwadzieścia osiem.
To mam takie pytanie.
Też mi się wydaje, że miałam dwadzieścia osiem, ale nie
To,
No, no, no.
pamiętam.
To ja, spi- to ja speedrunowałam raz i mam dwie godziny sześć minut.
to, ten, to, to ten upośledzony, to ten upośledzony mamon się jara, że ma czterdzieści minut?
Ej, to tak git.
Mm.
No, ale...
To jeszcze był, wiesz, wyścig.
Mamon ma mniej już, trzydzieści parę zrobił.
Czy pan Choinek i pani Jemiołka wracają na salony?
Tak.
Co?
O tak, jestem panem Choinkiem.
Nieważne, Menders, nie pytaj, nie pytaj.
Będziemy zrobić speedruna. Mhm.
Um, to jest jakaś taka gra.
Tak, tak.
Jak będziesz miał kiedyś...
To chyba nie mój rocznik po prostu.
Jak będziesz miała...
Nie,
Nie nasz rocznik będzie.
<laughs> Jak będziesz miał trochę więcej niż, niż piętnaście minut, pisz sobie na YouTubie.
cicho, cicho. Nie, nie, Sergiusz, ja cię proszę, nie, nie, nie,
Pisz, pisz sobie na YouTubie.
nie, proszę, nie.
No dobra, nie mogę tego powiedzieć.
Nie mów, nie.
Pan Choinek i pani Jemiołka.
Mhm. Dobra.
Ty gnoju.
To choinek, a Kasia to jemiołka jak coś.
Już wiem, co dzisiaj wieczorem będę robić. O kurde, bez kitu.
<laughs> Serio?
Tak może być.
Tak jest napisane na czacie. <laughs>
Oj, nie udawajcie, kurwa, teraz wszyscy na czacie, że nagle odkryliście, kurwa, panią Jemiołkę. Ja pierdolę, no.
No. Skasowałbym to, ale niestety nie mam kurwa dostępu do YouTube. <laughs>
<laughs> Jeszcze gorzej.
To już tam musi zostać.
A ma ktoś link? O, już jest chyba link.
Ej, wyglądasz jak żółw ninja.
O, już mam link.
Po co?
Już wiem, co sobie obejrzę przed snem.
Zajebiście.
Fajnie.
Cześć, że nam dom tam wtedy zdesantowali się nam na dom.
No, Sergiusz, Sergiusz, jak będziesz chciał wziąć udział, to chyba jeszcze Rybson też będzie się uczył i będzie też brał udział. Też nigdy nie grał w Minecraft.
No dodatkowo to jest na tyle spoko, że można zagrać, jak ci nie pójdzie, to w to nie grasz, nie? <laughs>
No ta, ta.
Tak.
A Mamon bierze udział?
Nie, bo Mamon jest w tej samej... No, ty, tylko ja i Menders bierzemy tak bardziej for fun udział, ale no tak on jest za dobry już na to, żeby
Doświadczony jest już.
Aha! Ja wiem, o co chodzi, czyli on, czyli ty tak, ty dajesz pięć koła, ale chcesz to wygrać, żeby nie płacić, więc tak naprawdę jest...
konkurować.
<laughs>
Okej, okej.
Nie, jak, jak, ja, jak ja wygram, to następna osoba dostaje pieniądze, w sensie w kolejności druga osoba.
Czyli druga osoba, która wygrała.
Tak, a jak Menders wygra, to Menders dostaje pół i druga osoba dostaje drugie pół.
Tak.
Ja nie dostaję kaski. Nie, nie, nie.
A trzeba mieć Minecraft Premium? Ja chyba miałem.
Trzeba. No w sensie chyba...
Nie, chyba, nie wiem.
Nie wiem, jak to jest z tymi modami, nie? Bo tam te mody są fajne. W sensie nie mody, tylko...
Ja też nie wiem, jak z tymi modami.
No.
Ja też nie wiem.
Ej, a będziemy mieli kogoś, kto znowu <laughs> zrobi poradnik, co trzeba pobrać w Pokemonie.
Tak, tak.
O mój Boże, komputer nie będzie mi się smażył i będę mogła robić sześć instancji na raz, a nie dwie.
Jej, jej.
Co to znaczy instancja?
Jej. A, bo będziesz musiał szukać też idealnych światów.
Handel dzięki za sto bitsów. Tak, będziesz rolował seedy.
Tak, rolował seedy, żeby znaleźć idealny świat.
A. Hmm. Mhm.
Easy to jest. Serio.
Poszukaj sobie kogoś w community, kto będzie, kto zna się na speedrunach i cię potrenuje.
Okej.